Cześć. Przed nami tydzień dosyć ważny, jeśli chodzi o grę reprezentacji, dlatego ten biało-czerwony szalik na mojej szyi. Nie słyszałem, żeby ktoś o Robercie od wielu, wielu miesięcy powiedział cokolwiek złego. Piłkarz uwielbiany przez miliony, no i piłkarz, który decyzją najwyższych władz państwowych zasłużył na tak ważne, prestiżowe odznaczenie. Robert, znamy się. Pewnie mnie nie do końca pamiętasz, bo jak się mijaliśmy wielokrotnie na stadionie Legii, to ty byłeś chłopakiem, który dopiero zaczynał grać w piłkę. Ty byłeś chłopakiem, na którym się nie poznali w Legii, bez łaski oddano cię do Znicza Pruszków, ale może gdzieś tam mnie kojarzysz. Gratuluję ci, Robert, jesteś geniuszem piłkarskim i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Jesteś znakomitym, wspaniałym i tak dalej, i tak dalej piłkarzem. Natomiast, Robert, nie chcę, żebyś się poczuł urażony. Nie chcę, żeby ktokolwiek się poczuł urażony, ani prezydent Duda, ani ty, Robert, ani twoja małżonka Anna. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że uważam, że w Polsce, szczególnie w tak strasznych czasach, jakie są teraz, związane z pandemią, z szalejącym koronawirusem, nie ma ludzi, którym się bardziej niż tobie takie odznaczenie należy. Jesteś geniuszem, poza dyskusją. Natomiast myślę, pewnie mnie nie będziesz lubił, ale myślę, że jakoś to przeżyję. Myślę, że jest wiele innych zawodów, nieporównywalnie ważniejszych, nie tylko teraz, ale w ogóle, nieporównywalnie bardziej potrzebnych niż granie w piłkę nawet na tak wysokim poziomie jak twoja gra, Robert. I myślę, że tym ludziom bardziej należy się takie odznaczenie. Oczywiście wiem, że to nie jest twoja sprawa, poza twoją znakomitą grą, że takie odznaczenie prezydent Duda ci przyznał. Jeszcze raz gratuluję. Jesteś znakomitym piłkarzem. Ale czy w Polsce lekarze, którzy codziennie walczą z COVID-em, ratownicy medyczni, pielęgniarki, Nie zasługują na uznanie ze strony prezydenta i na przykład na zaproszenie do pałacu na spotkanie i wręczenie może nie aż takich prestiżowych odznaczeń, ale jakichś odznaczeń, które by podkreślały niesamowitą ważność ich zawodu? Robert, ty jesteś znakomitym, ale tylko piłkarzem. Nie miej do mnie pretensji, pewnie w ogóle tego nie obejrzysz, ale gdyby się tak przypadkiem zdarzyło, nie miej do mnie pretensji, że ja mam takie zdanie na ten temat. Ty powinieneś zdobywać i zdobywasz najważniejsze nagrody, jeśli chodzi o świat piłkarski. Jesteś najlepszym piłkarzem świata. Jesteś najlepszym piłkarzem Bundesligi. Jesteś najlepszym piłkarzem w Polsce. Natomiast takie odznaczenie myślę, że powinno być przyznawane ludziom, którzy wykonują, jak mówiłem przed chwilą, nieporównywalnie ważniejsze zawody. Gratuluję Ci jeszcze raz, bo jesteś jeszcze raz geniuszem. I proponuję, Robert, żebyś się kompletnie nie przejmował, a pewnie się nie przejmujesz, zupełnie niepotrzebnie się martwię za ciebie, że ktoś ci zarzuca, że jak mogłeś przyjąć odznaczenie, ale tu nie chodzi teraz o odznaczenie, tylko odznaczenie z rąk takiego prezydenta. To nie jest podobno prezydent wszystkich Polaków. Każdy niech sam ze sobą pogada, czy prezydent Duda to jest jego prezydent, czy to jest nie jego prezydent. Natomiast akurat takimi bzdurami, że jak mogłeś przyjąć odznaczenie od Dudy, kompletnie się nie przejmuj. Gratuluję ci jeszcze raz i mam nadzieję, że nie będziesz miał do mnie pretensji. Ciebie zna cały świat, a mnie tylko ludzie z mojego bloku. Jak już się rzekło, tydzień ważny, jeśli chodzi o mecze reprezentacji. Węgry, Andora, Anglia. Według mnie, a kompletnie się na tym nie znam, jak już wiecie, z Węgrami sobie poradzimy. Nie wiem, czy wygramy z Węgrami 4-0, 5-0, może tylko 1-0, ale ja obstawiam, że sobie z Węgrami poradzimy. Z Andorą myślę, że jak będzie mniej niż 5-0, to będzie słabo. 5, 6, 7-0. Pamiętajcie, że mamy Roberta Lewandowskiego. No i Anglia. Z Anglią Może być słabo, bo tylko raz w 73 roku, 3 czerwca, jeśli dobrze pamiętam. A dobrze pamiętam, bo wtedy to była moja pasja. Piłka nożna to była moja pasja. Na Stadionie Śląskim w Chorzowie przy 100 tysiącach ludzi po bramkach Banasia lub Gadochy, co do tego są ciągle dyskusje, i Włodzimierza Lubańskiego pokonaliśmy słynną Anglię 2-0. Teraz może być różnie, ale uwaga, ponieważ w piłce dochodzi czasami do przeróżnych wydarzeń, to zrobimy taki numer, który będzie polegał na tym, że teraz opowiem o tym, jak to z Anglią przegraliśmy, a za chwilę w tym samym programie opowiem, jak to z Anglią pięknie graliśmy i nie przegraliśmy. Uwaga! Proszę Państwa, no z Węgrami było wiadomo, z Andorą no to tym bardziej było wiadomo, no a z Anglią? Jeżeli ktoś się spodziewał, że Anglię pokonamy po tylu latach bez zwycięstwa, no to już wie, że się nie udało. Po raz kolejny się nie udało. Dostaliśmy łomot. Obecność Roberta Lewandowskiego na boisku i kilku innych bardzo dobrych naszych piłkarzy reprezentacyjnych nic nie pomogła. Anglicy robili z nami co chcieli. Oczywiście mogliśmy wyżej przegrać, ale porażka jest porażką. Sam Robert, żeby nie wiem jak grał w piłkę, nie da rady. Po prostu nie da rady. Poza tym widzieliście Państwo, dwóch albo trzech Anglików cały czas przy Robercie. Widzieliście, jak go kopią. Widzieliście, co z nim robią. Widzieliście, jak go prowokują. Bo wiedzieli, nie ma Roberta, wyłączymy z gry Roberta, nie ma właściwie reprezentacji Polski. No nie udało się, przegraliśmy. No nie udało się, no. No jeżeli ktoś liczył, tak jak mówiłem przed chwilą, że z Anglią wygramy, no to nie wygraliśmy. No to nie wygraliśmy. Dobra, starczy. Teraz wersja związana z tym, że ten mecz całkiem nieźle nam poszedł. 3, 2, 1, start. Proszę Państwa, ale mi głupio. Tak mi głupio, że się chyba pod ten fotel schowam. Byłem pesymistą. Twierdziłem, że Anglia nas zmiażdży na Wembley. I tak się nie stało. Daliśmy radę, proszę Państwa. Z Anglią po tylu latach daliśmy radę. To oni się nas bali, a nie my ich. Widzieliście Państwo, co wyprawiał Lewy? Widzieliście Państwo, jak mu pomagał Piątek? Nie wiem, czy zagra, ale udajemy. Widzieliście, co robił Milik? Widzieliście, jak w środku pola rządzili Zieliński i Krychowiak? A co wyprawiał w bramce Szczęsny? Bardzo pięknie ten mecz wyglądał. Patrzenie na polską reprezentację to była czysta przyjemność. Chłopaki, gratuluję.
Koniec żartów. Proszę Państwa, nie mam pojęcia, jak będzie. Nie mam pojęcia. Raczej będzie pewnie nie za ciekawie. Natomiast te dwie wersje obejrzycie sobie, bo mecz z Anglią jest w środę, a nowy program będzie dopiero za tydzień w czwartek. No i zobaczycie, czy trafiłem, czy nie trafiłem. Czy ten eksperyment żart się powiódł, czy ten eksperyment żart się nie powiódł. Dziękuję. Cały czas poruszamy się dzisiaj przy reprezentacji, a teraz chciałbym powiedzieć kilka słów o legendarnych przerwach związanych na mecze kadry. Dlaczego legendarne to są przerwy na mecze kadry? Dlatego, że wielu trenerów w Ekstraklasie takie przerwy traktuje jako zbawienie, szansę od Boga na poprawienie gry swoich drużyn. Na przykład Cracovia. Jeszcze nie tak dawno jeden z kandydatów na objęcie funkcji trenera, selekcjonera drużyny narodowej, Michał Probierz, ze swoją zajebistą Cracovią od 9 meczów nie odniósł zwycięstwa. Proszę Państwa, to był kandydat na selekcjonera. W dalszym ciągu, w opinii wielu, jest jednym z najlepszych polskich trenerów i być może tak jest. Legendarna przerwa na reprezentację Cracovii przyda się jak na pustyni oaza, jak spragnionemu woda, jak głodnemu kanapka. Ta legendarna przerwa na reprezentację to jest hasło krążące w polskiej piłce od niepamiętnych czasów. Przynajmniej ja to pamiętam odkąd pamiętam. Przyjdzie przerwa na reprezentację, to poprawimy grę naszego zespołu. No są takie zespoły, których gry żadna przerwa nie poprawi. Żeby trwała z 5 lat, to ta przerwa niczego nie zmieni, bo jeżeli w drużynie są gamonie, a nie piłkarze, podróbki, a nie piłkarze, to co tu ma się poprawić? Przecież w ciągu 7-10 dni nie wymieni się drużyny, nie sprowadzi się 20 nowych piłkarzy, żeby lepiej grali, a poza tym nigdy nie wiadomo, kogo się tak do końca sprowadza. Legendarna przerwa na reprezentację. Ojejku, ile to jest nadziei z tą legendarną przerwą na reprezentację.
Tak się jakoś składa, że po raz kolejny powiem parę słów na temat drużyny, której nie kibicuję, czyli Jagiellonii. Zwolniono w Jagiellonii trenera Bogdana Zająca, bo w opinii właściciela, prezesa, ludzi rządzących tym klubem, pracował na tyle źle, że nie zasługiwał na dalszą pracę w tym legendarnym klubie z Podlasia. No i co? No i Jagiellonia wygrywa z Lechem w Poznaniu, grając w dziesiątkę od 52 minuty. I myślicie Państwo, że zwolnienie trenera Zająca właśnie na to wpłynęło? Bzdura kompletna. Nikt nie wie, co na to wpłynęło, że Jagiellonia wygrała. Nikt nie wie, co na to wpłynęło, że Jagiellonia grająca beznadziejnie od wielu spotkań rozgrywa w Poznaniu bardzo dobry mecz. Bardzo mylące myślenie, że to właśnie za przyczyną zwolnienia trenera Zająca. Bo co? Bo trener Grzyb, tymczasowy trener z takim cudotwórcą, że w 3 dni zrobił z Jagiellonii beznadziejnej Jagiellonię genialną. Słuchajcie, moim zdaniem to świadczy tylko o ogromnej przypadkowości, nieprzewidywalności w tej naszej niesamowitej ekstraklasie. Ani Jagiellonia nie poprawiła gry w 3 dni, ani głównym winowajcą nie był trener Zając. Ja myślę, że piłkarze powinni pogadać sami ze sobą. Dlaczego za czasów trenera Zająca grali tak, jak grali, że zęby bolały od patrzenia i nagle zagrali taki mecz, że można było przecierać oczy ze zdumienia. To są ciekawostki polskiej niesamowitej ekstraklasy, co? Drużyna gra fatalnie, mijają 3 dni, drużyna gra rewelacyjnie, zwolniono trenera. <laughs> O karuzeli trenerskiej będzie być może za tydzień, być może niedługo już. No i jeżeli jesteśmy przy Jagiellonii, to tam gra taki zawodnik, zaraz muszę sobie wziąć kartkę, bo jest takim no-name'em, ale już nie jest, że aż sobie zapisałem. Kamil Wojtkowski. Kamil Wojtkowski. Kamil Wojtkowski jeszcze nie zaczął na dobre grać w piłkę, a już być może będzie kończył. Przez swój kretynizm. Przez to, że będąc po spożyciu i po zażyciu uciekał przed policją, spowodował wypadek i uciekał przed policją. 23 lata ma ten pseudopiłkarz.
Jeszcze nie zaczął, a już prawdopodobnie skończył. Jagiellonia zachowała się bardzo dobrze. Rozwiązała natychmiast kontrakt z tym głupkiem. Bardzo dobrze. Oczywiście zdarzają się różne przykłady jazdy po alkoholu. Mój kolega, bardzo dobry mój kolega Michał Żewłakow również taki skandaliczny czyn popełnił. Skandaliczny. Michał, wiesz, że to kretynizm z twojej strony. I ponosi tego konsekwencje. Mniejsza z tym jakie. Robi wszystko, żeby naprawić ten koszmarny błąd. Mówię o Michale Żewłakowie. Natomiast Kamil Wojtkowski. Czy ktoś go tak trochę bardziej kojarzy z czegoś? Ja go kojarzę z tego, że kilka lat temu gdzieś tam był w Akademii Legii. Później gdzieś tam w Lipsku, w drugiej drużynie Lipska, w Wiśle Kraków, no i w końcu w Jagiellonii. No i gdzie teraz, chłopaku, będziesz? Przecież ty nic nie umiesz robić, tylko tam zdarzyło ci się raz prosto, raz krzywo kopnąć piłkę. Co ty teraz, chłopcze, będziesz robił? No nie to, żebym się tobą przejmował i martwił się. Jesteś głupkiem, no to cierp. I jesteś ostrzeżeniem dla innych głupków, którzy po alkoholu, <clears throat> chyba też po narkotykach, wsiadają do samochodu. Popamiętasz na całe lata i bardzo dobrze. Nie byłeś wielkim piłkarzem, byłeś prawdopodobnie jakimś tam szarą piłkarską masą, a teraz nie będziesz nawet szarą piłkarską masą. Miałem już o tym nie mówić, bo jak zwykle znakomicie w swoim niepowtarzalnym stylu temat dokładnie i dosyć długo omówił Krzysiek Stanowski w swoim dziennikarskim zerze. Ale nie mogę się powstrzymać, chociaż kilka słów powiem o tych, no nie wiem nawet jak te kobiety nazwać, nie wiem nawet jak te celebrytki nazwać. No cisną mi się takie słowa na usta, że no nie wypowiem, bo być może podałyby mnie do sądu. Niejaka Wiola Kołakowska i niejaki nawiedzeniec, mistrzyni w śpiewaniu hymnu i ogólnie w nawiedzeniu, w opowiadaniu bzdur, że na oddziałach szpitalnych leżą statyści, że są życia, czy jest życie na każdej innej planecie i ci, co tam żyją, to nam jakieś wysyłają sygnały. Tak jak powiedziałem, Krzysiek Stanowski dokładnie to omówił. No nie mieści mi się w głowie, no ten świat celebrytów, tych świat artystów i pseudoartystów, bo o ile Edyta Górniak, artystka, to Wiola Kołakowska, ani to aktorka, ani to artystka, ani to jakieś...
No nie mieści się w głowie. Obejrzyjcie sobie Państwo, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Ostatnie dziennikarskie zero. Jak można być takim idiotą? Jak można być takimi idiotkami? Uwielbianymi przez jakieś tam grono większe, mniejsze widzów, miłośników piosenki, filmu, no ale akurat Wiola Kołak-Kołakowska to tam zagrała jakieś <laughs> śmieszne role. Krzysiek cytuje jakieś jej tam z listy jej ról jakąś <laughs> nieżyjącą kobietę. Nieprawdopodobne. Świat celebrytów to jest... No nie chcę po sądach chodzić. Dziękuję. Do następnego.